Hej, cześć, witajcie, dzisiaj jest ze mną Wolczer, taki gość specjalny i komentujemy dzisiaj filmik Jaszczura Pełzacza. Former zgwałcza.
Oczywiście o mnie.
Co? Wbijajcie do Wolczera.
Oczywiście o mnie.
Tak, oczywiście o Wolczerze. Wow, wałcz. Jak umie. I Kapi. Stworzyli
Natalia Szkory... E, sojusz.
Unię.
Nie pamiętam, jak się nazywało.
Też nie pamiętam, jak się nazywało. I zniszczyli serwer. A. Chyba Pełzacz. Sorry, że tak przerywam, ale muszę się trochę przyciszyć. I bili się z Pełzaczem. Nie wiem o co. Ale Kapi wypieprzył Wolczera. Wolczer przeprosił. Ale...
Nie, to chyba raczej ja go, wypie... ja go wypieprzyłem.
A ja... A ja za to zdradziłem wtedy Oś i powiedziałem Kapiemu, i powiedziałem Kapiemu, że ty jesteś z Osią. Wiem. Wiem o tobie wszystko. Jesteś zdrajcą od samego początku. Masz mnie, ale może, może prze, przekonam jeszcze naiwnych i wygram tą walkę. Czy inaczej Jaszczur nazywa naiwnym każdego, kto myśli, że mogłeś się zmienić.
Aha.
I tutaj pokazuje, jaki to jest super, że mnie, że mi próbował... A dobra, nie powiem tego. Nie powiem, bo mnie zabije za to. Tutaj mamy... Tutaj mamy memy, które robi Pełzacz. Tutaj muszę się nie zgodzić. Nie każdy mądry musi być za tobą, Pełzacz. Tutaj muszę się no po prostu nie zgodzić z tym.
No niektóre osoby do mnie.
Z tym, z tym, że... Chwila. E... Z tym też muszę się nie zgodzić. Raczej Królestwo Polskie dalej ufa i lubi Wolczera.
To, że się trochę po, po mnie pogorszyły relacje, to nie znaczy, że to już jest koniec.
Tak. Tak, to znaczy, to jest koniec.
Tutaj jak jeden team.
Tak, tutaj, tutaj oni śpią razem. Taka ciekawostka, muszę powiedzieć, że Pełzacz na początku chciał sobie dać czerwone oczy, ale ja mu odradziłem, bo powiedziałem, że wtedy będzie wyglądał jak właśnie zły charakter tutaj.
I sobie do pomarańczowe.
Tak, bo on bardzo chciał z jakiegoś powodu takie, takie kolory, które są raczej uważane w różnych grach, e, filmach za złe. Ty w ogóle ja teraz sobie zauważyłem, że on sobie tam oczy dorobił. E, tutaj chciałem powiedzieć, oni wyglądają tak, jakby byli w jednym teamie. Oni są w jednym teamie. Tutaj widać epicką walkę w galaktyce. Oczywiście walka dzieje się na magię. O nie! Wolczer dostał! I się rozpłakał. Przynajmniej według Pełzacza. Tutaj są prywatne wiadomości Pełzacza z Wolczerem. Nie wiem czy... Nie wiem czy tego nie...
To jest na twoim serwie.
Precz ze, ze zdrajcami, chwała osi. Chwała osi. Precz ze zdrajcami. Okej.
Morem za Alinowym i za Osia.
Murem, murem za Alinowym i za Osia.
<laughs>
<laughs> I tu jeszcze się rozpisał Wolczer pięć razy.
Jezu, ile czytania.
Wolczer pięć razy dopuścił się zdrady serwera P P D. W, do, w dodatku udało...
Pełzacka potęga Discordowa.
W, w dodatku udało...
To jest skrót P P D, P Z.
Tak, wiem. W dodatku udało im się dowie... Dowiedz... To jest, to jest ci, ale się ci... Ja cię, Pełzacz, ty nie mogłeś większych odstępów tutaj zrobić? Tu powinien zrobić to na dwie sceny. Że ani raz nie... No ja...
Może ja przeczytam.
Nie mam problemy z czytaniem tego. No, to przeczytaj ty to, Wolczer.
Mo- Ale ani od razu nie, ani razu nie żałował tego, czego zrobił. Na czym dowodem jest utrzymy... Kurde. Na czym jest utrzymywanie w tajemnicy konto zwane Arab. Aktualnie wciąż nie umie i nie chce się przyznać do winy, lecz po tej dobrej stronie jest w nas więcej i nie dopuścimy Wolczera na nasz serwer. I tak bym tam nie chciał iść.
Właśnie. Ale właśnie wychodzi na to, że po tej dobrej stronie, znaczy po tej dobrej w cudzysłowiu stronie, bo nie będę mówił, jaka strona jest dobra, a jaka zła. <clears throat> To jest właśnie więcej osób w tej twojej.
Chwała się z Wolczerem.
E, czy tutaj jest... Tak, tutaj jest jeszcze trochę.
Mogłeś dwa tysiące dwudziesty czwarty dać.
Tak.
Albo dwa tysiące dwudziesty drugi, ponieważ w końcu zdra- skoro zdradzam od samego początku, to powinno być dwa tysiące dwudziesty drugi.
E, muzyk... Tak. Muzyka... War...
Warbringer.
Warbringer, wykonawca TheFatRat.
Wykonawca TheFatRat.
Link w opisie. I to jest w sumie już koniec. Komentujemy jeszcze coś, czy zostawiamy już tak?
Nie wiem, jak chcesz.
No okej. Okay.
Mam czas.
To powiem tak. Ile w sumie to już się nagrywa? Muszę spojrzeć. Już siedem minut.
Cztery minuty chyba.
siedem minut.
Co?
<laughs> siedem minut.
Aha, ponieważ jeszcze wstęp był, no tak.
Okej, to nie wiem.
Nie wiem, cokolwiek.
No to... Po pierwsze to może na kanał Jaszczur Pełzacz.
Ga e, tą serię Gala Live.
<laughs> Gacha Life. Zrobię z tego, że to komentuję. Zrobię to kiedyś. Tylko, wiesz co, tylko muszę to dać na prywatne, bo jak Pełzacz usłyszy, że z- zrobię z tego serię, to on to usunie od razu.
Co to jest?
<laughs> Playlisty. Jakie ma playlisty Pełzacz? E, kurwa, Gacha ekipa. Kusi!
Brawl Stars cztery.
Brawl Stars. Shorts. U S A versus Japonia.
Nie.
On to tak...
<laughs> Przekleństwo.
Kurwa. Będę musiał to wypikować.
I co to? Ej, ale to już było.
Okej. Tutaj też jest fragment z filmu, w którym ja też występowałem, czyli z Minecraft
A to co?
Efekt Give Jaszczur osiem.
Tortugi.
Co on robi?
Yy,
Daję sobie jump boosta.
Jaką komendę?
jak się nazywa?
Aha.
Yy, jump, jump boost na
Proszę pana, proszę panie Lamusie, czemu pan się tak nazywa?
bardzo dużo czasu.
Milion daj.
Na bardzo duży amplifier.
Nieraz jest tak, na, nieraz jak grałem w Minecrafta i robiłem sobie ogrom...
Popatrz, chwila, patrz, patrz co się stało.
O, widzę.
<laughs> Szajse.
Że, ra, że ten, jak, jak raz pisałem jump boost milion, ponieważ dałem chyba sześć zero.
I zabił się.
Do, bo dałem sobie sześć zero, co nie?
Okej.
Znaczy, że ja w ogóle skakać nie mogłem? Chyba za mocny jump boost, bym w kosmos wy, wywalił.
Tak, przy za mocnym jump boostie w ogóle skakać się nie da.
No.
Czemu to ma...
Szczęśliwego nowego roku.
Tak, nie ma co prawda nowego roku. Aha, dobra, już wiem co to jest. Okej. Okay. To powiem tak. Tutaj skończymy to. Może jeszcze kiedyś coś skomentuję z Wolczerem.
Gaha Life.
<laughs> Na pewno. Będziemy to komentować. Jutro.
Tak, jutro.
Jutro to ja pewnie, jutro to ja pewnie będę spał, bo w poniedziałek znowu do szkoły trzeba iść.
No, a nie... U, w ogóle u mnie są egzaministów.
No ja też mam egzamin ósmoklasistów i się z tego powodu denerwuję.
O.
Czy... Yy, Wolczer.
Kurde, już tak nie umiem.
Z czego nie umiesz?
Nie mam zdartego gardła.
No okej. Powiem...
Masło!
<laughs>
Masło!
Nie mam wojen.
Coś ty znalazł. Kanały? A tak, moje komentarze.
O, jednak nie.
Nie spam.
Sunął ten komentarz mój.
Teraz oglądam komentarze pod filmem Pełzacza.
Aha.
Ty to już trwa jedenaście minut.
No co tak długo?
Nie wiem. W ogóle jak chwała osi, co wyskakuje jak chwała osi hashtagu.
E, u mnie!
To jest, oto jest chwała osi.
Tak.
Okej, Wolczer, pożegnaj się. Z życiem.
Do widzenia.
No, do widzenia.